Wiem, coś nie, coś, coś nie coś potrafię z obecnych czasów.
Kolorowe obrazki były, to coś nowego.
Mam nadzieję, że zostanę się na dziennikarstwo i to tyle, co chciałbym powiedzieć. Pozdrawiam widzów serdecznie.
Hieroglify przydadzą się w, w dorosłym życiu, każdy to wie.
Możemy powiedzieć, że codziennie na kartkach z kalendarza wypisuje się najnowsza historia, której kiedyś w przeszłości będą uczyły się nasze dzieci. Bez wątpienia takie ogromne wrażenie robi na nas konflikt w Ukrainie, ale jak wiadomo, historia to trzeba troszeczkę pomyśleć o tym, co było kiedyś. Matura, czas, start. I to z rozszerzenia. Co ciebie najbardziej zaskoczyło?
Najbardziej? Najbardziej mnie zaskoczył ten banknot w pierwszym zadaniu. No trudne tam było, bo tam były zdjęcia jakichś, jakiejś świątyni, no i musiałem zgadnąć, co za cywilizacja, no.
Dlaczego w ogóle historia na maturze? Gdzie ty później idziesz?
Ojejku, nie ma znaczenia, gdzie idę, ale to jak ma pan do wyboru fizykę, historię albo geografię, historię, no to mniejsze zło, tak?
Na początku był szok. Zdziwienie, że po pierwsze kolorowe obrazki były, to coś nowego, a później to tak już z górki poszło. Myślę, że takie... Powiem tak, jak nie będzie osiemdziesiąt procent z tej historii, to moja historia skończy się na tym drzewie.
Jako nowoczesna?
Tematy na wypracowanie nie były trudne. Były, były łatwe w porównaniu na przykład do lat poprzednich.
No to co później po historii będziesz robił, po liceum?
Ja idę do A W L-u we Wrocławiu, a więc nie tak związanego z historią, ale przyda się.
Czyli po prostu lubisz wiedzieć, co było kiedyś.
Tak.
Historia tak naprawdę dzieje się na naszych oczach. Nowe kraje wstępują do NATO, za naszą wschodnią granicą jest wojna. Jak pisze się egzamin maturalny z historii w takich okolicznościach?
Wie pan, wydaje mi się, że tym bardziej jak myślę na przykład tematy jak stalinizm, czyli dotyczące bardzo aktualnie, ponieważ jednak stalinizm to jest ciągle jest Rosja, tylko że wtedy był Związek Sowiecki, no to tak czy inaczej to ciągle dotyka i to w zasadzie historia ciągle polega na tym samym, tylko się idzie do przyszłości, zmieniają konflikty, niby jednocześnie są takie same, ale, ale wciąż mają coś sobie podobnego, bo polegają naprawdę, tutaj tak samo jest wojna na wyniszczenie i pisząc maturę z historii, masz jednak z tyłu z głowy ten konflikt z Ukrainą i tak jak to wygląda, że no jednak się troszeczkę to wpływa na pewno na pracę, którą napisałem, tym bardziej, że pisałem o stalinizmie w Polsce.
Wiem, coś nie, coś, coś nie coś potrafię z obecnych czasów, aczkolwiek tego nie było w podręcznikach, ale jednak wiedza z życia codziennego, to co się dzieje, e, widzę to wszystko i śledzę, także e, tego się nie uczyłam, ale ogólnie to wiem.
Wiadomo, historia, której uczymy się w szkołach, kończy się na dwa tysiące czwartym roku wstąpieniem Polski do Unii i uczymy się wszystkiego w dół.
Oj, ciężko było, dużo strasznie zadań i w sumie to takie, taka różnorodność była, bo tutaj z każdej coś ery zostało dodane, nie? Jeżeli chodzi o tematy, to wybrałam ten ostatni o stalinizmie, <laughs> najłatwiejszy, bo taki, wie pan, Historia nowożytna. No i myślę, że dobrze.
Czy twoim zdaniem na tle wielu lat, w których uczysz się historii, historia programowa jest ok, czy coś innego powinno się w niej znaleźć?
To, no w historii nic nie zmienimy, więc program w moim jest taki sam. Tylko że rzeczy, których się uczymy, bo niektóre są takie aspekty, że warto się pouczyć, ale niektóre to no tak pół na pół moim zdaniem.
Na przykład hieroglify.
Hieroglify, nie no, hieroglify przydadzą się w, w dorosłym życiu, każdy to wie.
Chyba że będziesz lekarzem i będziesz pisał recepty.
No od tego pewnie wzięli.
A mi chyba dobrze poszło. Było bardzo dużo pytań y, logicznych w porównaniu do poprzednich lat, wydaje mi się, i było na pewno mało, mniej wiedzy trzeba było wykorzystać i bardzo dużo skupić się na czytaniu tekstów.
Gdzie na studia?
Planuję iść do Warszawy na dziennikarstwo. Czy się dostanę, to zobaczymy.
Ty się dwa razy zastanów.
<laughs> No, może też będę tutaj ten wywiady prowadził, może po maturze kiedyś.
A ty gdzie się wybierasz po drugim?
No, chciałbym prawo. Prawo, jeszcze nie wiem w jakim mieście.
To historia jak znalazł.
Jak historia? Oczywiście, że tak.
Były łatwe tematy wypracowania. Były krucjaty, których najwięcej się nauczyłam, więc byłam zadowolona, ale też było o Aleksandrze Wielkim, czyli też dosyć prosty temat. Unia chyba lubelska też prosta, więc było okej.
Historia była dosyć skomplikowana.
No to jak to całe dzieje nasze.
No właśnie, dokładnie tak.
Co było najbardziej skomplikowanego? Co cię najbardziej zaskoczyło?
Eee, w sensie liczyłem, że może będzie więcej informacji z na przykład dziewiętnastego wieku.
Matura to egzamin dojrzałości, ale wy musicie pamiętać o tym, że każdy jeden dzień i każda jedna minuta to już jest historia i nie da się jej cofnąć.